G-klasa czy zabytkowy Aston Martin i Fiat 126P? Daj lajka, jak chcesz mieć jutro dobry dzień. Bugatti Chiron czy Lamborghini Aventador? Napisz w komentarzu, co i dlaczego. Ostatnie pytanie jest prawie niemożliwe do odpowiedzi. Dodge Challenger, ale musisz dać lajka, czy jeździć rowerem do końca życia.
Daj lajka.
Mercedes Maybach U, ale auto czy Rolls-Royce Phantom? Napisz w komentarzu, co i dlaczego. Jeździć trójkołowcem do końca życia, czy napisać w komentarzu swój wymarzony samochód? Napisz wymarzone auto w komentarzu.
Daj lajka.
Ferrari 458 Italia czy Porsche 911? Trudny wybór, bratku, daj lajka.
Podziel się swoją opinią w komentarzach. Zapraszam na profil i obserwacje. Do następnego.